Słowa z Ewangelii według świętego Jana. O zmierzchu uczniowie Jego zeszli nad jezioro i wsiadłszy do łodzi, zaczęli się przeprawiać przez nie do Kafarnaum. Nastały już ciemności, a Jezus jeszcze do nich nie przyszedł. Jezioro burzyło się od silnego wichru. Gdy upłynęli około 25 lub 30 stadiów, ujrzeli Jezusa kroczącego po jeziorze i zbliżającego się do łodzi. I przestraszyli się. On zaś rzekł do nich: to ja jestem, nie bójcie się. Chcieli go zabrać do łodzi, ale łódź znalazła się natychmiast przy brzegu, do którego zdążali. Oto Słowo Boże. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 6, wersety 16-21.
Jakże bliskie jest każdemu z nas to wydarzenie ewangeliczne. W różnych Ewangeliach opisane z różnymi detalami, ale zawsze jest ten motyw, że przychodzi jakieś zagrożenie. Ale kiedy tutaj czytamy o tym zmierzchu, też możemy pomyśleć o pewnym znużeniu też duchowym, które nas może dopadać i to nie tak rzadko, że przychodzi jakieś znużenie, jakieś zmęczenie swoim powołaniem, swoim małżeństwem może, swoją pracą i mogą nas ogarnąć jakieś wątpliwości, jakieś ciemności. I w takim stanie ducha często wydaje nam się, że wszystko się wokół nas właśnie burzy, jak to jezioro burzyło się od silnego wichru. A to wzburzone jezioro to jeszcze może spowodować, że fale mogą się wdzierać do łodzi i wtedy to poczucie zagrożenia narasta. I człowiek wtedy wypatruje, skąd nadejdzie mu pomoc. Woła do Jezusa o tą pomoc, a czasem nie ma siły, staje się jakby niemy duchowo. Nie ma siły nawet wołać, bo nie do końca wie, co się z nim dzieje.
Bo przyszedł jakiś zmierzch, jakieś znużenie. Ale Jezus zna każdego z nas. I Jemu nic nie wymyka się spod kontroli. On widzi nasze zmagania, nasz wysiłek duchowy, to, że próbujemy dalej wypełniać swoje obowiązki, że próbujemy trwać dalej na modlitwie. Staramy się wszystko robić tak, jak dotychczas. I w którymś momencie On przyjdzie. Tak jak przyszedł do uczniów, krocząc po jeziorze. To było dla nich coś niebywałego, jak dla każdego by było, dlatego że Jezus złamał prawa fizyki. Szedł po jeziorze, jakby to była ubita droga. Uczniowie wręcz przestraszyli się. Dopiero te słowa, to ja jestem, nie bójcie się, dodały im otuchy. I my również w takim stanie jakiegoś duchowego strapienia, znużenia też oczekujemy na Pana Jezusa. I On może przyjść w sposób dla nas zaskakujący. Często tak jest, że przychodzi do nas z taką łaską, której byśmy się nie spodziewali. I w takim momencie, kiedy się tego też nie spodziewamy. Bo w takim stanie wydaje nam się, że to doświadczenie nas tak przygniata i nie ma jakby końca. Trudno sobie wyobrazić, jak to się nagle zmieni. Co zmieni się w nas czy w naszym życiu. A Jezus może przyjść i wszystko w jednym momencie zmienić. Tak jak tutaj, nie dość, że wbrew prawom fizyki przyszedł po jeziorze, to jeszcze, kiedy oni chcieli go zabrać do łodzi, nagle zobaczyli, że łódź znalazła się przy brzegu, do którego zdążali. To jest właśnie tak, jakby właśnie Jezus przychodzi i ten upragniony brzeg, jakby kres tego doświadczenia, w którym trwamy, nagle w jednej chwili zostaje zmienione. Jakby w jednej chwili osiągamy jakiś taki przeskok duchowy, bo każde takie wydarzenie, każde takie zmaganie duchowe przynosi coś nowego w naszym życiu. Kiedy nam się wydaje, że jest to takie trudne, kiedy wydaje nam się, że to jest wręcz beznadziejne, albo my sami sobie wydajemy się jacyś beznadziejni. Jezus, kiedy przyjdzie, krocząc po falach tego wzburzonego morza naszego życia, czy może nawet nie musi być to wzburzenie jakieś zewnętrzne naszego życia, ale w naszej duszy przychodzi i wszystko czyni nowe. Wszystko w jednym momencie może zmienić. Dlatego ta scena powinna być zawsze bliska nam, blisko naszej pamięci, kiedy przyjdą takie doświadczenia, abyśmy nie załamywali się, ale z ufnością oczekiwali na Jezusa, który na pewno przyjdzie, tak jak przyszedł do uczniów, krocząc po jeziorze. Chwała Panu. Zapraszamy.